Jesteś w ciągłym ruchu. Europa, Azja, Ameryka. Masz na głowie wszystko: przelot, noclegi, lokalny transport, ubezpieczenia. Nie myśl, gdzie będziesz jutro. Nie martw się, czy dotrzesz na czas. Spokojnie skup się na celu, jaki musisz osiągnąć w czasie tej podróży. My zadbamy i zorganizujemy dla Ciebie wszystko. Wybierzemy najlepszą ofertę i pomożemy w awaryjnych sytuacjach. Wyjeżdżasz biznesowo, zapraszasz swoich pracowników i kontrahentów na niezapomniany wyjazd motywacyjny, a może po prostu chcesz zaszaleć z przyjaciółmi. Skrupulatnie zaplanujemy cały Twój program pobytu. Przeżywaj swój wyjazd tak, jak to sobie wymarzyłeś. Jesteśmy po to, aby zadbać o każdą chwilę, która wypełni Twój czas poza domem. Gdy wrócisz, będziesz miał co wspominać. Bissole. Jesteśmy i będziemy z Tobą cały czas.